Komórkowe, które pozwoli nam szybko osiągnąć rezultaty, a to wszystko dzięki dostarczaniu HYDRASTAT Nano.
Hola, hola, ¿qué tal?
To, co zamierzamy osiągnąć dzięki NutriSwish, Nurą i NEUMI Skin, to lepsze samopoczucie, lepszy wygląd i lepsze wyniki dzięki szybkości dostarczania HYDRASTAT Nano.
¿Cómo estáis, familia? Espero que estéis muy bien. Aquí os manda un saludo Marco Boix desde Alicante, España. Eh, bueno, eh, lo primero de todo quería hoy eh, en este espacio pues, eh, compartir un poco mi, mi trayectoria, mi experiencia en NEUMI desde que hace dos años empecé en esta actividad.
Dziękuję za uwagę. Aquí un saludo Marco desde Alicante, España a bueno.
Y quería compartiros que bueno, yo desde siempre he sido emprendedor, he sido empresario desde los dieciocho años y hace justo dos años eh, un buen amigo de, de Panamá, Alfredo, me comparte una información de que estaba utilizando una tecnología nueva de absorción, de, de suplementación. Me, me hablaba de glutatión, de nanotecnología. Yo en ese momento no, no había escuchado nunca la palabra glutatión y, y, bueno, y decido de, evidentemente de informarme y de probar esta tecnología, ya que pues, es un amigo de mucha confianza y decido de, de probar.
Chciałbym się dziś podzielić z Wami moją historią w tej dziedzinie, moimi doświadczeniami w Miami, odkąd dwa lata temu rozpocząłem tę działalność. Chciałbym też powiedzieć, że zawsze byłem przedsiębiorcą, jestem biznesmenem, odkąd skończyłem osiemnaście lat.
En ese proceso, bueno, pues empiezo también a investigar, a ver vídeos, a ver documentación que voy encontrando por internet y alguna información que me pasan.
Zaledwie dwa lata temu mój dobry przyjaciel z Panamy, Alfredo, podzielił się ze mną informacją, że wykorzystuje nową technologię wchłaniania suplementów.
Y en ese proceso estoy viendo algún vídeo de algún médico, por ejemplo, recuerdo el vídeo del doctor Luis Miguel Valdés, en el cual hablaba de cómo pues, lo había utilizado también con, con su hijo en, en ese sentido para, para mejorar la, la salud de su hijo.
Rozmawiał ze mną o glutationie, o nanotechnologii, ale w tamtym czasie nigdy nie słyszałem słowa glutation. No cóż, postanowiłem dowiedzieć się więcej i wypróbować tę technologię, ponieważ jest on moim bardzo zaufanym przyjacielem, a ja postanowiłem to sprawdzić przy okazji.
Y en ese proceso yo tengo una situación con, con mi hija, una situación de salud eh, grave.
Cóż, zaczynam też robić badania, oglądać filmy, analizować dokumentację, którą znajduję w internecie i informacje, które ludzie mi przekazują.
Y bueno, y decido de, de, de probarlo con ella y, y bueno, para hacerlo corto, el, el resultado fue realmente extraordinario.
A w trakcie tego procesu oglądam jakiś film z udziałem jakiegoś lekarza. Na przykład pamiętam film doktora Luisa Miguela Valdesa, w którym opowiadał, jak on również stosował tę metodę u swojego syna.
Y cuando veo esto como sucede, pues eh, decido, evidentemente, como es lógico, compartirlo con algunas personas de mi entorno, de una forma orgánica y de, con, con clientes míos, con amigos, con, con personas que, que son cercanas.
W tym celu należy poprawić zdrowie dziecka. A w trakcie tego procesu mam problem z córką, poważny stan jej zdrowia i cóż, postanawiam spróbować tego z nią. I cóż, krótko mówiąc, efekt był naprawdę niezwykły, nie? A kiedy widzę, że to się dzieje, podejmuję decyzję.
Y veo cómo esas personas también tienen una mejora eh, increíble también en su salud, ¿no? Y esto evidentemente pues me hace pensar que esto no es un producto normal, que es un producto extraordinario.
Oczywiście, logiczne jest, że chcę się tym podzielić z ludźmi wokół mnie w sposób naturalny, a także z moimi klientami, przyjaciółmi, osobami, które są mi bliskie i widzę, jak u tych osób również następuje niesamowita poprawa stanu zdrowia, prawda?
Y lo que he hecho principalmente en este proceso de estos dos años ha sido pues a las pocas personas con las cuales he hablado y les he compartido esta información, darles eso sí mucho soporte, mucho apoyo, mucha ayuda para que consigan también unos buenos resultados.
To oczywiście skłania mnie do myślenia, że to nie jest normalny produkt, że to produkt niezwykły, a to, co przede wszystkim zrobiłem w tym procesie przez te dwa lata, to porozmawiałem z kilkoma osobami i podzieliłem się tymi informacjami.
Y en este momento, bueno, pues después de dos años tengo consolidado el rango de doble diamante. Eh, y para mí lo más bonito, lo más importante también es que ya tengo siete diamantes dentro de la organización y un doble diamante que acaba de calificar hace muy poquito tiempo.
Dajcie im oczywiście dużo wsparcia i pomocy, aby oni również osiągali dobre wyniki.
Muchas personas también que están a punto de conseguir el diamante y rangos importantes. Y la verdad que eh, no puedo estar más satisfecho, no puedo estar más contento y más feliz de ver que estamos impactando la vida, la, la salud de las personas y que tenemos realmente una tecnología y un producto eh, Y realmente yo os invito a todos a que hagáis un poco lo mismo, o simplemente os deis la oportunidad de probar esta nueva tecnología, este, este, esta suplementación, y que cuando veáis el impacto que tiene en vosotros, en vuestra salud y en vuestro entorno, pues que hagáis como estamos haciendo todas las personas del equipo, compartirlo con otras personas para volver a mejorar la salud y la vida de las personas.
I właśnie teraz, po dwóch latach, osiągnąłem rangę podwójnego diamentu, a dla mnie najpiękniejszą i najważniejszą rzeczą jest to, że mam teraz siedmiu diamentów w organizacji i jednego podwójnego diamentu, który uzyskał kwalifikację całkiem niedawno. Wiele osób jest na etapie osiągnięcia statusu diamentowego i ważnych rang. Prawda jest taka, że nie mógłbym być bardziej usatysfakcjonowany, nie mógłbym być szczęśliwszy i nie mógłbym być bardziej zadowolony, widząc, że wpływamy na życie i zdrowie ludzi i że naprawdę dysponujemy niezwykłą technologią i produktem.
Lo dicho, eh, para mí es un placer hacer esta actividad, es una actividad que me llena de satisfacción poder ayudar a las personas a que mejoren su salud y también, el por qué no, que mejoren su calidad de vida y su economía también gracias a la oportunidad que nos ofrece.
I naprawdę zachęcam Was wszystkich, abyście zrobili trochę tego samego lub po prostu dali sobie szansę na wypróbowanie tej nowej technologii, tego, tego, tego suplementu. A kiedy zobaczycie, jaki wpływ ma to na Was, Wasze zdrowie i Wasze środowisko, to zróbcie to, co my wszyscy w zespole.
Así que os mando un saludo a todos, espero veros pronto en, en los eventos y en, en diferentes eh, reuniones que podamos hacer.
Podzielcie się tym z innymi ludźmi, aby raz jeszcze poprawić ich zdrowie i życie. Jak już mówiłem, dla mnie wykonywanie tej czynności jest przyjemnością.
Y lo dicho, os mando un saludo desde España, espero que estéis súper bien.
To aktywność, która daje mi satysfakcję, ponieważ mogę pomagać ludziom w poprawie ich zdrowia, a także, dlaczego nie, poprawie ich jakości życia i finansów.
Chao, chao, hasta la próxima.
Wow.
Również dzięki szansie, jaką daje nam New.
Wow.